Witam, witam i zapraszam do mojego kolejnego filmiku. Na wstępie chciałbym pozdrowić użytkowników PlayStation Network Wiader98 i Patryk99.pl. Jeśli wy również chcecie zostać pozdrowieni w moich kolejnych filmikach, to piszcie na PlayStation Network lub na PW. Mój PSN ID znajdziecie w opisie tego filmiku. Jak widzimy, tutaj mamy odpalonego Battlefield Bad Company 2, który multiplayer mną pozamiatał, naprawdę jest genialny. Tu teraz muszę się pochwalić, że już odblokowałem wszystkie bronie. To oczywiście tak dla lansu. Wszystko odblokowane już. 24 ranga. Wiem, wiem, jestem cudowny. Chciałbym dzisiaj pokazać trochę gameplayu z multiplayera. Postaram się tutaj zrobić. Oczywiście oświatam, nie jestem jakimś prograczem. Często bardzo lamię i lecę na pałę. No ale tu pokażę. Tu jest mój ulubiony tryb Squad Rush, w którym maksymalnie czteroosobowe dwie drużyny starają się o... Jedna stara się o zniszczenie dwóch stacji przekaźnikowych, a inna musi bronić oczywiście. Tu weźmiemy sobie może Port Valdez, to jest taki teren przemysłowy zimą. No i dołączymy do gry. Multiplayer jest tutaj genialnie zrobiony, ponieważ broni się odblokowywuje, są klasy, rangi, jakieś gadżety, medyk może uzdrawiać innych, może ich wskrzeszać tak jakby do życia. Inżynier może natomiast naprawiać pojazdy, ma też RPG, dzięki czemu może je niszczyć równie dobrze. Snajper ma na przykład miny, które wykrywają ruch i tak dalej. Ja sobie wezmę snajpera z najfajniejszą bronią według mnie dla niego, dla takiego, ja jestem snajperem, który się porusza, bo on ma C4 i można łatwo zniszczyć te stacje. Dlatego biorę sobie karabin G3, pistolet, C4 i jakieś specjalizacje, które dają mocniejsze eksplozje. Tutaj nie wiem, co on tu robi. Jakiś idiota. Zobaczymy w ogóle jak tam. 3 na 2 to damy radę. Ups. No, mówiłem, nie jestem jakimś super graczem. Mogłem tam zawsze popatrzeć, ale nie wiem, czemu to nie zrobiłem. Przepraszam za to, że tak lamię. Rzucę mu tam minę jakąś. Ona wykryje ruch i tak dalej. A, zabiłem go! Jest!
Po co tam lecisz, idioto? Pewnie zginiesz zaraz. Wiedziałem. Przegraliśmy. Skończyły nam się kupony na to, by odnawiały nam się życia. Obrońcy mają ich nieskończoność, natomiast atakujący mają ograniczoną ich ilość. I jak się skończą, to dana drużyna przegrywa. Widzimy wszystko odblokowane. Drugie miejsce w drużynie, 60 punktów, szpan. Teraz bronimy na tej samej mapie. Sobie wezmę medyka, bo medyk może uzdrawiać innych i to jest bardzo fajna rzecz. Medyk może strasznie dużo punktów w jednej rundzie zgarnąć, bo on wystarczy, że porozkłada apteczki i dostaje masę za to punktów. Tutaj jest ta stacja owa, o której mówiłem. Tutaj widzimy, że widać ten narożnik, ale nie mamy nóg. Tak samo zauważyłem w Call of Duty Modern Warfare 2. No ale to widocznie wszyscy ci żołnierze nie muszą mieć nóg. I tak nikt normalny tam nie patrzy. A teraz okazało się, że jestem sam. Na dwóch. Nie ze mną takie numery. Jestem najlepszy w drużynie. Wiem, że nudno trochę, ale no cóż poradzić na to, że opuścili mnie kompanii. Słychać, że ktoś idzie. Ups, granat. Zaraz mi się amunicja skończy, więc będzie nie za ciekawie.
No. I tak mam najwięcej <laughs> punktów. Można zawsze spróbować coś porobić. Już podłożyli ładunek. Jak mnie jeszcze raz zabiją, to się odłączę po prostu od tej sesji, bo granie samemu to nie jest na pewno jakaś przyjemność ogromna. A. Mój karabin to jest... I tak 6 HP mu zostało, to miał niezłego fuksa. Ale mój karabiny medyka zadają mniejsze obrażenia, za to mają większy rozrzut. A karabiny inżyniera mają bardzo mały rozrzut, są bardzo celne. Zadają trochę i zadają też dobre obrażenia, za to najmocniejsze są karabiny Assaulta. Weźmiemy sobie Atacama Desert. Wiem, że może być trochę nudno, że większość czasu to są loadingi, ale no, cóż na to poradzić. Obyśmy tylko znowu nie zostali sami. Tutaj widzimy, ktoś sobie chodzi tutaj. Assault. Rzucimy mu tu apteczkę, że jakby był ranny, to może się uzdrowić. Dostałem punkty za asystę killu. Idziemy tam teraz, musimy podłożyć ładunek. To znalazłem taki... Brat mojego kolegi właściwie znalazł tutaj miejsce, w którym można po prostu uzbroić ten ładunek, nawet nie będąc koło niego. Tutaj mi rzucił kolega amunicję. Bardzo pomocny jest. Chociaż ja nawet nie zużyłem ani trochę. Jej jeszcze. Kolego, ty mnie nie zauważyłeś? Ups, ktoś do mnie od tyłu strzela, ale nawet tego nie zauważyłem. A, zginąłem. Ale dostałem 250 punktów za to, że podłożyłem ten ładunek i została stacja zniszczona. Tak więc jest okej.
Teraz jestem na drugim miejscu w drużynie. Tu oczywiście snajper tam siedzi, gdzieś daleko w tyle. Tutaj jakiś snajper do mnie strzela, ale nie może trafić. Lepiej, żeby nie trafił. Nie ze mną te numery. Co ty myślisz, że możesz z takim chujowym pistolecikiem na mnie lecieć, jak ja tu mam MG3? A bardzo fajnie są tu oddane krzyki te wojenne. Lokalizacja jest rosyjska. Jeszcze na PlayStation 3 nie ma lokalizacji polskiej, natomiast jest ta oryginalna i w multiplayerze naprawdę bardzo fajnie się gra Rosjanami, kiedy lecą takie teksty jak Granada poszła i tak dalej. A. Słabi. Tam widać, mój towarzysz zginął. Lecimy do niego uzdrowić go. Chociaż on już zniknął. A co? Jego problem. A, zabili mnie. Ja bardzo często tam się kampię w tych krzaczkach obok. No tu już pan z beretem już tu chciał zdjąć ten ładunek, ale mu się nie udało, ponieważ nasz snajper poświęcił się. Ale już zlikwidowano ten ładunek. No, jak się to mówi? Nie wiem, jak się mówi. Nieważne, <laughs> przepraszam za to, że gadam o rzeczy, ale tam jakiś kolo na dachu siedzi. Ups, nie patrzyłem na dół nawet. Wiem, głupi jestem. Ale hardcore, gościu ma tylko 2 punkty przewagi nade mną. Nie wiem jak to możliwe jest, że można mieć 2 punkty przewagi nad kimś. My sobie pójdziemy tędy. Jeszcze nigdy tędy nie szłem tam, ale można spróbować zawsze. Musiałeś zginąć.
Aha, to ja nie wiedziałem, że to jest wróg mój. To dobrze, dobrze wiedzieć. Chociaż mogłem poznać go po berecie, bo moi są Amerykanie, a Rosjanie są ich, no ale... A ty, frajerze, czego tu szukasz? Co za idiota. To przeładowywanie tego karabinów medyka jest naprawdę bardzo długie. Dobrze. Ty. Nieźle. Zostało nam tylko 9 kuponów. Musimy dać siebie wszystko, chłopaki. Chłopaki. Gdzie tu ktoś do mnie strzela? Niech mnie zabiją teraz i już będziemy kończyć ten filmik. Aha, to tam jakiś gościu z shotgunem. No dobrze, no to musimy się już pożegnać. Ja naprawdę polecam tą grę i dziękuję. Dobranoc.